Radio Kraków.
Rafał Nowak-Bończa, dzień dobry. A gościem Radia Kraków jest dziś były minister infrastruktury, poseł PiS Andrzej Adamczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Kraków. Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie pośle, zanim zajmiemy się polityką, to zapytam o coś, czym żyje pół Polski przynajmniej. Kto ma rację w reprezentacyjnym konflikcie? Robert Lewandowski czy Michał Probierz, pana zdaniem?
Ręce opadają, bo przede wszystkim powinniśmy się martwić o wynik dzisiejszego meczu.
Prawda?
Powinniśmy się martwić o to, czy Polacy zagrają i mieć nadzieję, że zagrają w Mistrzostwach Świata, bo przecież taki jest cel. A dwóch panów zwarło się i to bardzo mocno. Szkoda Lewandowskiego, bo jest gwiazdą, ale jako człowiek no też powinien traktować poważnie to, co jest dla wielu piłkarzy nieosiągalne. Powinien ten zaszczyt gry w reprezentacji traktować bardzo poważnie jako zaszczyt, przywilej, dany bardzo niewielu. A z drugiej strony pan trener nie powinien zachowywać się jak przysłowiowy chłopczyk w piaskownicy. I wczoraj jeden z dziennikarzy użył takiego określenia, że jeden zabrał zabawki, a drugi obsypał go piachem. No to adekwatne do rzeczywistości. Jakkolwiek jeszcze raz powtarzam, dla nas jest ważne to, czy zagramy w Mistrzostwach Świata. Mnie nie interesuje problem wewnętrzny tych panów, to czy oni się lubią, nie lubią. Ja interesuję się i przede wszystkim mam nadzieję na bardzo dobry wynik. Ja pamiętam mecze polskiej reprezentacji piłki nożnej w Monachium na Igrzyskach Olimpijskich, finał z Węgrami. Pamiętam dramatyczny mecz na Mistrzostwach Świata, także w Niemczech w 74. Dramatyczny mecz z Niemcami, a wcześniej wspaniałe, wspaniałe mecze właśnie na tym mundialu. Pamiętam kolejne mundiale i marzy mi się taka reprezentacja i
Która znowu będzie walczyć o medale. Ja rozumiem.
marzy mi się taki czas, który pozwoli nam, Polakom, być dumnym, że oto piłkarze naszej reprezentacji to najlepsi piłkarze na świecie, albo w gronie najlepsi piłkarze na świecie, a nie znani z tego, że trener pokłócił się z gwiazdą futbolu, bo przecież taką gwiazdą niezaprzeczalnie jest Robert Lewandowski. Kto w tym wszystkim polegnie?
Obawiam się, że najbardziej dotknie to nasze marzenia, nasze nadzieje związane z nadchodzącym mundialem, ale nie tylko.
Oby nie. O inną gwiazdę chciałbym teraz zapytać. Czy wie pan coś o tym, że Przemysław Czarnek będzie szefem kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego? Newsweek taką informację podał wczoraj.
Pan prezydent-elekt Karol Nawrocki już ogłosił kilka nazwisk osób, które będą jego najbliższymi współpracownikami w kancelarii prezydenta. Pan prezydent-elekt przygotowuje zespół, kompletuje ten zespół, który pozwoli mu realizować plan, strategię i wszystkie te zamiary i cały program, z którym wszedł w wyborach do Pałacu Prezydenckiego.
Czyli nie odpowie pan jednoznacznie na to pytanie?
Jeżeli będzie to pan Przemysław Czarnek, to proszę zerknąć do jego życiorysu, szczególnie do jego przygotowania. Przecież prawnik, mecenas, profesor prawa, specjalizuje się w prawie konstytucyjnym, ale nie jest mu dalekie prawo gospodarcze.
Toż przecież powiedziałem, że gwiazda.
Prawo gospodarcze, ale proszę bez sarkazmu. Ja znam pana, poznałem pana ministra Przemysława Czarnka, kiedy był wojewodą lubelskim i daj Boże, daj Boże takich wojewodów, jakiego właśnie poznałem w osobie pana ministra Przemysława i wówczas wojewody Przemysława Czarnka.
Absolutnie bez sarkazmu, nie obrażając nikogo, nie taka jest moja intencja. Przemysław Czarnek to jest chyba największy twardziel w Prawie i Sprawiedliwości. I tak sobie myślę, że to może właśnie dlatego on w tej kancelarii Karola Nawrockiego by szefował, po to, żeby no, pilnować, by nowy prezydent nie poszedł w ślady na przykład Mariana Banasia, nie zerwał się.
<laughs> To pan wymyślił dzisiaj czy wczoraj?
Wczoraj.
<laughs> Tak.
No.
No uśmieję się, muszę powiedzieć, bo jeżeli ktoś używa określenia twardziel, to ja pragnę zwrócić uwagę, że w środowisku Zjednoczonej Prawicy, w środowisku Prawa i Sprawiedliwości, użyję tego słowa, tych twardzieli, tych twardych ludzi jest cała masa, bo dzięki pracy takich ludzi wspieraliśmy tą pracą wybory prezydenckie, w wyborach prezydenckich doktora Karola Nawrockiego i dzięki pracy między innymi tych ludzi doktor Karol Nawrocki dzisiaj jest prezydentem elektem. Dzięki pracy tych ludzi wygrała Polska, pomimo tego, że zderzyliśmy się z murem niewyobrażalnego hejtu, zderzyliśmy się z sytuacją, w której rządzący zabierają finansowanie partii opozycyjnej, zderzyliśmy się z murem, kiedy rządzący wykorzystują finansowanie metodą dofinansowania śrubokręta Finansowanie przez zewnętrzne organizacje swojej kampanii wyborczej, myślę tutaj o kandydacie Trzaskowskim, ale to nie jest kwestia półtorej roku temu.
Panie, a co było półtora roku temu?
Mówimy o wyborach tych, które były. I gdyby nie te osoby, które możemy nazwać z dumą, nie pejoratywne określenie, ale z dumą, ludzie twardzi, niezłomni, ludzie, którzy się nie poddają, wynik wyborów byłby inny i myślę, że przyszłość Polski i przyszłych pokoleń byłaby w sposób istotny zagrożona.
Tak jest. Wracając do Karola Nawrockiego i Mariana Banasia i podobieństw w ich postawie i życiorysach, no obu ciążą podobne swoją drogą zarzuty. Obu państwo bronili jak Częstochowy do czasu, bo Mariana Banasia już państwo nie bronią. Nie boi się pan, że będzie tak samo z Karolem Nawrockim?
W przypadku pana prezydenta elekta Karola Nawrockiego w czasie kampanii wyborczej wyssano z brudnego palca tyle kalumnii, taki ciek, a chociażby kwestię jego współpracy z jakimś klubem nocnym czy z domem publicznym.
Panie, przykład. Przykład.
Pan zna jakiś dom publiczny prowadzony przez szesnastolatka?
Nie, dobrze, to pan premier tutaj sobie strzelił w kolano i państwo to podnoszą.
Tak? No to proszę pana,
Natomiast na tekst Onetu zareagował profesor Dudek, szanowany krytyk Donalda Tuska.
no to panie redaktorze oczekuję, to oczekuję od pana, to oczekuję od pana teraz słowa przepraszam wobec prezydenta elekta Karola Nawrockiego, bo zapyta pan o przykład, no to panu przykład podałem.
Panie pośle, ale za co? Ode mnie? Dobrze, panie pośle,
Nie można na ludzi wylewać tyle szamba, nie można na ludzi wylewać
sprawa sutenerstwa domniemanego została opisana przez Onet.
tylu kalumni. Strzelił sobie w kolano Donald Tusk i teraz na pewno ponosi tego konsekwencje,
Państwo, Donald Tusk z całą pewnością. Panie pośle, Onet opisał sprawę domniemanego sutenerstwa.
bo przecież informacje donoszą, dziennikarze donoszą, że Tusk kończy swoją karierę.
Państwo nie poszli do sądu, natomiast profesor Dudek,
Między innymi dlatego, że tak atakował w
znany krytyk Donalda Tuska, potwierdził, że osobiście zna jednego z tych świadków, którzy świadczą, znany historyk Trójmierski, którzy świadczą, że tak właśnie było.
sposób brudny doktora Karola Nawrockiego. Wpierw poświadczył Donald Tusk,
Panie pośle, to jest tekst dziennika.
powołując się na autorytety.
Ale co mnie obchodzi Donald Tusk, panie pośle?
Jak to, co pana obchodzi?
Mnie obchodzi to, że państwo nie odnieśli się...
No to pan sobie teraz strzela w kolano. Jak pana może nie obchodzić medium?
A, że zostałem zwolniony, tak?
Proszę?
Tak?
Nie, no ja tego nie wiem, wie pan, ale żeby pan publiczny w medium mówił, że pana premier polskiego rządu Donald Tusk,
Dobrze, zostawmy. Czy to był pana... Czy Karol Nawrocki to był pana wymarzony kandydat?
premier Donald Tusk nie interesuje?
Pytałem o to już kilku posłów PiS.
Doktor Karol Nawrocki okazał się bardzo skutecznym kandydatem. Decyzja środowisk obywatelskich o zaproponowaniu doktora Karola Nawrockiego okazała się bardzo celna, bo jeszcze raz powtarzam, wygrała Polska, ale przede wszystkim wygrali ci, którzy zmierzyli się z falą ogromnego hejtu. Wygrali ci, którzy zmierzyli się z działaniami, które Do tej pory, jak pamiętam, przez 35 lat
A co jak pan zareaguje, jak wyjdzie jakieś nagranie z Karolem Nawrockim prowadzącym jakieś kurtyzany, albo jak wyjdzie nagranie z ustawki?
w polskiej historii od 1990 roku takie natężenie takiego hejtu i tak brudnej kampanii wyborczej, czegoś takiego nie było.
Dobrze, panie pośle, ale to pan już mówił.
No.
Jak pan zareaguje, jak wyjdzie nagranie ustawki, na której widać, jak Karol Nawrocki, nie wiem, kopie kogoś butem w głowę? To co będzie wtedy?
No ale jak pan tak w ten sposób może traktować słuchaczy Radia Kraków,
Co to będzie za hejt? No? No przyznał się osobiście, że brał udział w takich ustawkach.
zacnego środowiska? No nie można w ten sposób, no nie może pan imputować, nie mając żadnych dowodów, żadnych potwierdzeń, opierając się na brudnej kampanii Donalda Tuska, o którym pan przed chwilą powiedział, że pana Donald Tusk nie obchodzi, no i widzi pan, no to nie, to w ten sposób ja nie będę się zbierzał z argumentami, przepraszam, nie obrażając, wyssanych z brudnego palca.
No sam się przyznał. Sam się przyznał. Karol Nawrocki przyznał się do tego, że brał udział w ustawkach. A nie przyznał się? No przyznał się. Dobrze, ja rozumiem. Czy podziela pan zdanie prezydenta Andrzeja Dudy, cytuję? Sam się przyznał. Jest wrażenie, że to cytuję Andrzeja Dudę. Jest wrażenie, że postkomuniści do spółki z liberalno-lewicowymi chcą przekręcić ostatnie rozstrzygnięte już wybory prezydenckie. Pan się zgadza z tym?
No ja już widzę, jak wypala się ten piec, którym rozpaliła koalicja rządząca, no nie koalicja, Platforma Obywatelska rozpalił Giertych, on jest głównym palaczem pod tym kotłem, którym kompresja, natężenie tej pary wodnej miało doprowadzić do tego, że kocioł pęka, wynik wyborów jest nieuznany i można jeszcze marzyć o powrocie do tego, że oto z Platformy Obywatelskiej będzie kandydat.
Bardziej chodziło mi o tych postkomunistów.
Jeszcze raz powtórzę. W państwie, w którym opozycji zabrano finansowanie, w państwie, w którym wykorzystano media publiczne do kampanii wyborczej obozu rządzącego, szczególnie Trzaskowskiego.
Ale to jak mamy mało czasu, to już pan to mówił 3 razy. Panie pośle, jeśli chodzi o media publiczne za państwa czasów, to były dopiero historie.
W państwie, no to na ten temat to i pan sam tutaj może o swoich osiągnięciach z ostatnich miesięcy dużo opowiedzieć. No tak, nie, ja panu nie, mówię o osiągnięciach, nie zarzutach.
A, czy pan mi coś zarzuca? Aha, rozumiem. No.
I otóż tak, czy widzieliśmy jakieś państwo na świecie, w którym opozycja sfałszowała wybory? A czy przykład komisji,
Nie, ale ja nie pytałem o to. Ja pytałem o postkomuniści do spółki z liberalno-lewicowcami.
a czy przykład komisji numer 95 w samym Krakowie, którą to komisję oskarżono na to, że, przepraszam, użyję słowa, przekręciła wybory na rzecz Karola Nawrockiego. W tej komisji nie było żadnego członka Prawa i Sprawiedliwości. Mało tego, nie było członka komisji ani od Brauna, ani od Mentzena. Byli tylko i wyłącznie ludzie lewicy, liberałowie i lewacy. Czyli co?
Lewacy? No po kogo pan obraża? Dobrze, panie pośle, a czy proszę mi wytłumaczyć,
Spisek na rzecz Karola Nawrockiego i Prawa i Sprawiedliwości?
jak to jest możliwe, że komisje odmawiały ludziom prawa głosu na podstawie nigdzie nie zarejestrowanej aplikacji, którymi się posługiwali członkowie komisji z ramienia PiS?
Nie sądzę, że to było w żaden sposób złamaniem prawa, a jeżeli...
To odbieranie prawa do głosu nie było złamaniem prawa?
Znaczy ja nie znam tych przypadków, nie spotkałem się z tymi przypadkami, proszę pozwolić mi tego nie komentować, bo po prostu nie chcę brnąć w zagadnienia, z którymi się sam nie spotkałem, ani moi znajomi nie spotkali się.
To inaczej zapytam, to jeśli były takie sytuacje, że na podstawie niezarejestrowanej... Dobrze. Czy jeśli zdarzyła się taka sytuacja, że na podstawie niezarejestrowanej aplikacji ktoś komuś odebrał prawo do głosowania, czy to jest skandal pana zdaniem?
Ja nie wiem, czy na podstawie niezarejestrowanej aplikacji odebrano komuś prawo do głosu.
No, ja rozumiem, to dlatego pytam hipotetycznie, czy jeśli by tak było, to czy to byłby skandal?
No nie, ale to nie. Ja nie znam tej historii, nie wiem, co to jest za aplikacja.
Dobrze.
No po prostu problem jest nieznany.
Rozumiem.
Proszę mi wybaczyć.
Ostatni, mamy bardzo mało czasu, ostatni sondaż. Koalicja 32,3, PiS 28,3, Konfederacja 27. Doganiają państwa.
Można powiedzieć, że środowiska prawicowe w Polsce są postrzegane jako środowiska, które są w stanie prowadzić Polskę w sposób drogą taką, jaką należy prowadzić państwo, które powinno się rozwijać, powinno znajdować swoje miejsce w Europie, nie powinno być lokajem, ale powinno być pełnoprawnym państwem narodowym ze wszystkimi tego atrybutami i przywilejami. I to jest, tak czytam ten sondaż.
To na koniec zacytuję słowa Mira Mentzena. Nie będzie mnie PiS szantażował, że albo z nimi współpracuję, albo jestem zdrajcą Polski. Jarosław Kaczyński potwierdził wszystkie opinie, które o nim od dawna krążą, że nie jest w stanie realnie po partnersku rozmawiać z innymi partiami. To z wczoraj albo przedwczoraj.
Cóż, proszę mi pozwolić odstąpić od komentowania jakichś emocjonalnych wynurzeń jednego z polityków, znanych co prawda, ale emocjonalnych wynurzeń. Jestem przekonany, że pan Sławomir Mentzen jutro już będzie mówił zupełnie innym głosem, bo jutro mamy wniosek o wotum zaufania dla rządu. Do końca nie jest pewne, czym się to skończy.
Ale my już nie mamy czasu, panie pośle.
Tak, a ja dzisiaj miałem nadzieję porozmawiać o strefie czystego transportu w Krakowie,
O S7. Panie pośle, bo jesteśmy zdecydowanie po czasu.
która nas niestety dotknie w sposób bardzo negatywny.
Nie możemy już zaczynać nowego tematu. Andrzej Adamczyk, poseł PiS.
S7.
A ja o magisterkę nie zdążyłem zapytać.
No widzi pan.
Do usłyszenia.
Dziękuję.
Reklama.